Dieta i plan, czyli medytacja dla każdego. Z listu do Hebrajczyków. Bracia, nie przyszliście do namacalnego i płonącego ognia, do mgły, do ciemności i burzy, ani też do grzmiących trąb i do takiego dźwięku słów, iż wszyscy, którzy usłyszeli, prosili, aby do nich nie mówił. A tak straszne było to zjawisko, iż Mojżesz powiedział: zatrwożony jestem i drżę. Wy natomiast przyszliście do góry Syjon, do miasta Boga żywego, Jeruzalem niebieskiego, do niezliczonych liczby aniołów na uroczyste zgromadzenie i do Kościoła pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach, do Boga, który sądzi wszystkich, do duchów ludzi sprawiedliwych, którzy już doszli do celu, do pośrednika Nowego Testamentu, Jezusa, do pokropienia krwią, która przemawia mocniej niż krew Abla. Oto Słowo Boże. Bogu niech będą dzięki. Fragment do Hebrajczyków, który dzisiaj odczytaliśmy, jest dość tajemniczy. Mówi o dwóch wizjach Boga i religii, która mu towarzyszy. I autor natchniony tłumaczy, że jako chrześcijanie, że nie jesteśmy uczestnikami tej religii, jaką jest religia żydowska, ale jesteśmy czymś nowym, czymś innym, mimo że mamy wspólne korzenie. Dlatego mówi, że my nie przystąpiliśmy do płonącego ognia, do mgły, do ciemności. Jest to nawiązanie do tego, jak Izraelici wraz z Mojżeszem rozmawiali z Bogiem na Syjonie. Kiedy Bóg przyszedł i zaczął mówić do nich, przemawiać, oni słyszeli uderzenia burzy, gromów, była mgła, była ciemność, byli bardzo przestraszeni tym wielkim majestatem Bożym, tak że nawet prosili, żeby Bóg już do nich nie mówił i żeby tylko Mojżesz z nim rozmawiał. Oni mieli taką wizję Boga i taką wizję religii. Dlatego autor natchniony mówi, że my do czegoś takiego nie przystąpiliśmy, bo to, że przyszedł Jezus i my do Niego przystąpiliśmy, do pośrednika Nowego Testamentu, Jezusa, do pokropienia krwią, która przemawia mocniej niż krew Abla. To dzisiaj mówi, do Kościoła pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach, do niebieskiego Jeruzalem. Co to znaczy?
Że ten Kościół, że ta religia i wizja Boga, w której my jesteśmy, jest inna, to nie znaczy, że jest w sprzeczności do obrazu starotestamentalnego Boga, ale w Starym Testamencie prawda o Bogu nie była pełna. Dopiero gdy Jezus przyszedł i powiedział swoją dobrą nowinę, sam Bóg powiedział o sobie, jaki jest. Oprócz tego, że jest wielki, wspaniały i czasami może to rodzić w nas jakieś przerażenie, to On jest właśnie tym, który kocha, który jest miłością, który chce się przytulić do człowieka, który za nim chodzi, za nim tęskni. Ktoś tak wielki, wspaniały i przemożny, a jednocześnie tak bardzo czuły i tak bardzo tęskniący i troskliwy. Tylko wtedy zrozumiemy Stary Testament, jeśli przeczytamy najpierw Nowy, czyli to, co powiedział Jezus. Tylko wtedy, czytając starotestamentalną wizję Boga, będziemy umieli zrozumieć i wyciągnąć z niej właściwe wnioski i się nie pogubić. Dlatego trzymajmy się Chrystusa i razem z Nim czytajmy nie tylko Nowy Testament, ale także Stary.